Wszechstronna tancerka wśród wszystkich uczniów Asi. Ma na koncie już parę sukcesów, między innymi wyróżnienie w kategorii taniec 11-16 lat Łęczyca 2011 rok, przejście do półfinału turnieju tańca nowoczesnego EDZ All Star w Łodzi w kategorii hip-hop solo 12-15 lat 2011 rok.
Drugie miejsce w kategorii taniec 12-17 lat na turnieju w Łęczycy 2011 roku. Przejście do półfinału. Przepraszam. Jak twierdzi jej trenerka, Magda ma w sobie tyle energii, że niejedna formacja taneczna mogłaby jej tego pozazdrościć. Jestem pewna, przynajmniej mam taką nadzieję, że Magda będzie związana z tańcem jeszcze bardzo długo i będzie się rozwijała w tym kierunku. Instruktor Joanna Zielińska.
Nay, nay, Daddy's back. <laughs> Yeah. Okay. C3. I'm a millionaire, I'm a young money millionaire, tougher than Nigerian hair. My criteria compared to your career just isn't fair. I'm a venereal disease, like a menstrual I bleed through the pencil and leak on the sheet of the tablet in my mind. 'Cause I don't write nothing, 'cause I ain't got time. Come I said the minute hours go to the almighty dollar and the almighty power of Allah.